Dzień dobry, witam serdecznie. To jest kanał Do Rzeczy. Witamy serdecznie w programie. Ja nazywam się Piotr Szlachtowicz i cały czas dzisiaj mówimy o pierwszym dniu rządów Donalda Trumpa. Proszę Państwa, no, ja jestem zaskoczony. Komentuję politykę od wielu, wielu lat. Zajmuję się jako dziennikarz tą polityką i powiem szczerze, że naprawdę nie do końca wierzyłem obietnicom Donalda Trumpa. 200 dekretów, około, ale bardzo ważnych, pierwszego dnia podpisuje, tuż po zaprzysiężeniu tak naprawdę, siada w gabinecie owalnym i podpisuje jeden za drugim bardzo ważnych dekretów, nowych praw, które po prostu no, wprowadzają wśród, nazwijmy to delikatnie, lewicowej stronie tej politycznego zamętu, że tak powiem, no szok, szok ogromny. Marcin Dybowski jest moim gościem w połączeniu internetowym, Stowarzyszenie rkw.org. Witam serdecznie, panie Marcinie.
Kłaniam się nisko.
Zanim przejdziemy do rozmowy, dziękuję, że jesteście. Zachęcam do wsparcia kanału właśnie pod tym adresem, który widzicie na swoich ekranach. Zapraszam do pomocy w rozwoju, a jeśli ktoś zechciałby, to zachęcam mocno do subskrypcji, lajkowania, udostępniania i przede wszystkim komentowania tego, co tutaj prezentujemy, o czym dyskutujemy na tym kanale, w tym miejscu. Panie Marcinie, szok, niedowierzanie dla mnie pozytywne, bo tak, wyjście z WHO jednego dnia, dekret o tym, że zamykamy wszystkie granice. Ja tylko wymienię kilka, bo gdybym miał wymieniać wszystko, to by tutaj czasu nie starczyło i by pan powiedział, że przepraszam za taki wywiad, ale ja dziękuję. Wyjście tak, dwie płcie, przepraszam. Znaczy, dla mnie to oczywiste było cały czas, no ale żyliśmy w takim szaleństwie, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, w tych wielkich miastach, że trzeba było i to deklarować. No, mam przed sobą właśnie całą tą listę tych wszystkich rzeczy. No i Zielony Ład. To jest koniec Zielonego Ładu i będziemy, jak to było w przemówieniu pana Donalda Trumpa, drill, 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 czyli będziemy wiercić, wiercić i wiercić, czyli koniec z jakimiś tam dziwnymi rzeczami, idziemy po gaz, po ropę, jak za starych, dobrych czasów.
Drill, baby, drill.
Oddaję panu głos, panie Marcinie.
No, można tylko pozazdrościć Amerykanom, bo są dwie Ameryki i ta jedna Ameryka, ta stara, dobra Ameryka, można powiedzieć, powróciła do głosu. Ta właśnie Ameryka zwykłych obywateli, zwykłych także przedsiębiorców, nawet tych miliarderów, ale w każdym razie tych, którzy nie zajmują się właśnie szerzeniem jakiejś ideologii. Ta choroba, ten podbój Ameryki, Stanów Zjednoczonych przez ideologię, przez komunizm, po prostu zwykły, obrzydliwy, ordynarny komunizm, odbywał się przez dziesięciolecia. Nam cierpła skóra tutaj, włosy stawały dęba, dlatego, bo myśmy dokładnie wiedzieli, czym to pachnie. Coraz, jakby to powiedzieć, mniej tego powietrza do oddychania znajdowało się na całej planecie ze względu właśnie na te trujące dymy, które szły z tych krajów Zachodu, tego Zachodu, który zdawałoby się właśnie zwyciężył pierestrojkę, zwyciężył komunizm, a okazało się, że zaczyna po prostu przyjmować wszystkie najgorsze trendy, żeby nie powiedzieć, że trąd, tak? I no na naszych oczach po raz drugi Trump, tym razem o wiele mocniejszy, o wiele, jakby to powiedzieć, bardziej zasobny w tę wiedzę, jak wygląda ten deep state, od razu zaczyna z grubej rury. To pokazuje, jak właśnie powinno się dochodzić do władzy, jak się tę władzę powinno sprawować. Tutaj można powiedzieć, żałosne jest działanie, no niestety, tej naszej udawanej władzuni. Nie mówię o tej, która teraz rządzi, tylko ta wcześniej, która tyle razy obiecywała, że będzie powstawać z kolan, że będzie nie wiadomo jak tam się przeciwstawiać temu wszystkiemu, a i najnormalniej w świecie po prostu tańczyła tak, jak jej zagrano. No więc tutaj Trump pokazuje właśnie to, jak należy się przygotować i te zdjęcia, te filmy dzisiaj, które żeśmy oglądali, gdzie Trump właśnie siedzi, bardzo dobrze, że pan to właśnie tutaj przywołał, bo to jest istota. Proszę państwa, istotą nie jest bicie piany, tak jak opozycja jeszcze przed sierpniem, pamiętam z czasów właśnie lat 70. i 80., jak to wyglądało. Ci panowie zawsze kochali bicie piany, po prostu zawsze kochali gadanie. Jak trzeba było rzeczywiście zakasać rękawy i nawet po prostu przy zwykłym sicie stanąć, czy przy drukarce offsetowej, no to natychmiast się rozpływali gdzieś we mgle, lubili palić papierosy, lubili pić kawę i dywagować, natomiast w momencie, kiedy przychodziło co do czego, no to po prostu znikali na horyzoncie. I tutaj Trump pokazuje właśnie, siedząc za tym biurkiem, przecież przygnieciony <laughs> niemalże, prawda, jeśli chodzi o obraz, tymi właśnie tymi przygotowanymi introligatorsko nawet prawda, oprawionymi dekretami. To jest właśnie to. To zresztą pokazuje, jaka też i powinna być polska konstytucja. Polska konstytucja nie powinna być kolejnym wcieleniem tej beznadziejnej konstytucji marcowej, bo to się ciągnie za nami jak smród za gaciami. Mianowicie tej PRL-owskiej też konstytucji i okrągłostołowej, gdzie władze się nawzajem blokują i są absolutnie po prostu po to zrobione, żeby Polska była w nieustającej niemalże anarchii lub w niemocy. A tutaj, proszę bardzo, powinien być właśnie ustrój taki konstytucyjny, który jest władzą prezydencką, władzą, która po prostu rządzi, wprowadza pewien porządek i oczywiście ponosi pełną za to odpowiedzialność. I tutaj właśnie to, że on w ciągu jednego dnia mógł to wszystko zadekretować i jeśli prezydent Stanów Zjednoczonych coś wprowadza w życie, do czego ma kompetencje, to nie ma zmiłuj się. To powoduje natychmiast taką sytuację, że jeśli on zamyka granice i wprowadza stan wyjątkowy na południu, tak, no to po prostu policja, Straż Graniczna, wszystko co tam się, że tak powiem, tym zajmuje, by kontrolować granice Stanów Zjednoczonych, nie wpuszczać tej mafii, że tak powiem, i tych zwyrodnialców, którzy nawet z Afryki zostali ściągnięci tylko żeby wejść do Stanów Zjednoczonych, to kryminaliści, mordercy, gwałciciele. W Kongu podobno są w ogóle puste więzienia, bo to towarzystwo całe jest eksportowane tam do Stanów Zjednoczonych, żeby wysadzić Stany Zjednoczone w powietrze. No więc to jest dobra wiadomość dla nas wszystkich. Oczywiście nie w znaczeniu takim, jak niestety dają tego zły przykład niektórzy politycy, że teraz niby Trump coś ma zrobić za Polaków. Nie. Kolejny raz Polska stanie przed wielką szansą powrotu do normalności. Nawet my jako Ruch Kontroli Wyborów, Ruch Kontroli Władzy właśnie wyszliśmy rok temu z taką inicjatywą, żeby przeprowadzić referendum o powrót do normalności. Więc świetnie dzisiaj redaktor Lisicki właśnie z Do Rzeczy fantastycznie to określił, że to jest powrót Trumpa do władzy, to jest powrót Stanów Zjednoczonych do normalności. I my wreszcie w Polsce uświadommy sobie, że te władze okupacyjne, agenturalne, które nami rządzą od czasu Okrągłego Stołu, które zgwałciły ideały Solidarności, które po prostu podtarły sobie tyłek wszystkimi ideami polskości, solidarności, patriotyzmu, które po prostu wyprzedały Polskę, niezależnie od tego, czy to było lewe, czy prawe skrzydło tej Solidarności, czy michnikowskie, czy jakiekolwiek inne. Po prostu my Nie możemy czekać, aż ta władza coś zrobi za nas, tylko my musimy się domagać przeprowadzenia ogólnopolskiego referendum, powrotu do normalności i przywrócenia nam naszych praw. Dokładnie tak zreformować i tak odzyskać państwo, jak pomogła drobna szlachta polska, która po prostu opowiedziała się po stronie tak zwanego ruchu praw, ruchu egzekucji praw. I ten ruch egzekucji praw, egzekucji odzyskania majątku narodowego, odzyskania w ogóle samosterowności. Także w Polsce powinno być hasło drill, baby, drill, dlatego, bo my też mamy gaz, czy to jest gaz łupkowy, czy to jest gaz normalny, czy to są różnego rodzaju bogactwa naturalne. Przecież my mamy takie nieprawdopodobne, największe złoża tytanu, który jest potrzebny, szczególnie też w przemyśle tym wojennym, tak? No i Polska ma całą tablicę Mendelejewa. Dlaczego żaden z kandydatów na prezydenta nie wymyśli właśnie takich haseł, jak chociażby właśnie drill, baby, drill, prawda? Czyli wierć, wierć, kochanie, wierć. Oczywiście tutaj są skojarzenia takie, które tym bardziej pozwolą, że tak powiem, temu hasłu się bardzo upowszechnić. Ale Polska powinna po prostu wskazać każdy, czy to kandydat na prezydenta, czy jakakolwiek partia, która idzie do parlamentu, ona powinna najpierw się wytłumaczyć, jak ma zamiar spłacić zadłużenie zagraniczne Polski, zadłużenie wewnętrzne Polski. I jeśli tego nie wskaże, no to po prostu won, to nie nadaje się w ogóle do polityki. I Polacy, jeśli sięgną właśnie po te swoje złoża naturalne, staną się jednym z najbogatszych krajów świata.
Na inauguracyjnym przemówieniu Trump, przepraszam za to, co powiem, wali po oczach establishmentowi amerykańskiemu, tym, którzy doprowadzili do tej sytuacji, w której Ameryka była naprawdę już na kolanach i gospodarczo, i społecznie, i moralnie. Mówi, że doprowadziliście prawie do upadku, ale teraz to się kończy. Ja miałem takie skojarzenia, bo jestem wielkim fanem generała Pattona i jego podejścia, to że wypisz, wymaluj z filmu, ekranizacji życia George'a Pattona, generała Pattona, jak na początku samego filmu Trump stoi i mówi: chcę, żebyście wiedzieli, że będziemy mieli najlepszy sprzęt, najlepszą armię, wszystko, co zrobimy i co robiliśmy, będzie najlepsze.
Tak jest.
Tak jak mówił George Patton przemawiając do swojej trzeciej armii, wszystko, co będziemy robili, będzie najlepsze. Koniec. Złe czasy się kończą. America first. Wszyscy, którzy zrobili teraz cokolwiek innego, idą w zapomnienie i ich rozliczymy. Może nawet nie w zapomnienie, tylko ich rozliczymy.
Tak.
I powiem szczerze, ja nie wiem, może ulegam chwili, ale mam takie wrażenie, że Trump to nie jest ten Trump, który był 8 lat temu, gdy tam zdobył władzę i nawet tam różne rzeczy robił ciekawe, śmieszne i fajne. Tutaj mieliśmy takiego Trumpa, który jak Patton mówi, zrobimy to, to i to, wyrzucimy tych, tych i tych. I tak na końcu, jeszcze raz to powtórzę, bo bardzo mi się to spodobało. We gonna drill, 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 baby. Więc, czyli będziemy wiercić, wiercić i wiercić. No po prostu, no, ja naprawdę, rzeczywiście to, co pan na samym początku powiedział, panie Marcinie, z zazdrością na to patrzyłem.
No właśnie. Otóż to i Polskę przecież też byłoby stać, tylko że Polska musi sobie uświadomić, że myśmy już naprawdę wystarczająco długo przez te dziesięciolecia przetestowali tą impotentia creativa, jak ją nazywam, czyli tą impotencja, bez potencji jakiejkolwiek. Te elity solidarnościowe po prostu się skompromitowały. One się najnormalniej w świecie dogadały ze śmiertelnymi wrogami Polski. Czy to z zagranicy, czy to tutaj w kraju. Polska jest zupełnie sparaliżowana agenturalnością wielu ludzi na szczytach, ich skompromitowaniem się i ich, jakby to powiedzieć, korupcją. I żeby to nie było to, że znowu tutaj będziemy faszerować się jakimiś tylko polskimi kompleksami. Nie, proszę Państwa, to jest ogólnoświatowa tendencja. Z tym samym problemem walczą Francuzi, z tym samym problemem w tym samym czasie. Proszę bardzo, Brytyjczycy, weźmy chociażby fenomen Farage'a, tak? Gdzie zobaczcie, on w tej chwili ma największą w historii liczbę członków swojej partii, większą od starodawnej partii Torysów, tak? Czyli partia konserwatywna brytyjska jest tak kompletnie skorumpowana, jest bagnem. To, co nazywał właśnie Trump i cały ten ruch MAGA, prawda, notabene zresztą Musk już wymyślił MAGA jako make, znaczy zróbmy Europę wielką na powrót, tak, więc to skrót ten MAGA w tej chwili jest <laughs> wykorzystywany w stosunku do Europy i rzeczywiście w tych wszystkich krajach nastąpiło takie zabetonowanie, takie skorumpowanie tych elit, takie zupełne sprostytuowanie, że proszę zobaczyć, brytyjski premier, który nie chce się podać do dymisji, który nie chce rozpisywać nowych wyborów, no jest nie dość, że jest komuchem, to jeszcze okazało się, że jako wysokiej rangi prokurator tam z jakimiś tytułami, nie wiem, Brytyjczycy mają trochę inne tytuły, on zdaje się jakiś prokurator królewski czy coś takiego. On osobiście krył te bandy pedofilskie, gwałcicielskie tych nachodźców, tylko po to po prostu, żeby właśnie stłamsić rdzennych Brytyjczyków i w ogóle no po prostu tu chodzi o walkę z całą cywilizacją łacińską. I teraz my musimy te elity odsunąć, musimy odsunąć tych ludzi, którzy jeżdżą do Davos. Proszę bardzo, weźmy Morawieckiego czy Dudę. Duda przecież teraz gdzie poleciał? No poleciał na spotkanie do Schulza, przepraszam, do Schwaba, do Davos. No to jest kompletna kompromitacja, żeby w ostatnich chwilach swojej prezydentury, teraz gdzie trzeba tyle tutaj właśnie wysiłku włożyć, żeby do końca nie sprostytuowano ten system państwowy z dykty czy z papieru toaletowego, nie wiem już jak naprawdę, czy ze słomy, to im dłużej to trwa, tym jakiejś gorszej jakości materiałów tutaj trzeba przyzywać, żeby określić to państwo udające Polskę. No to zamiast się zająć tutaj jakąś walką, natchnieniem dla nas chociażby, prawda, bo apele ze strony prezydenta, który być może nawet nic nie może, ale apele mogą napędzić, nakręcić, że tak powiem, taką spiralę, że tak powiem, właśnie wymagań i żądań ze strony elektoratu, że właśnie dzięki temu można wygrać. Tymczasem prezydent milczy, partia, największa partia będąca w opozycji jest kompletnie pokłócona, podzielona w ogóle, albo może po prostu ma właśnie doprowadzić do tego, żeby ta Polska weszła do Europy Federalnej. No i nam jest w tej chwili potrzebny po prostu przełom, no bo inaczej idziemy na dno.
No idziemy na dno, no bo idziemy kolejne dno, bo otóż pan Sienkiewicz dzisiaj w Parlamencie Europejskim tych, którzy sympatyzują z panem Trumpem albo no, mówią, że to fajnie, że tak jest i się cieszą z tego tak, jak my się cieszymy, to są określani jako zdrajcy Zjednoczonej Europy. Jak się pan z tym czuje, że chcąc obalenia cenzury, wolnego rynku, chcąc normalnych, wolnych wyborów, normalnej, wolnej gospodarki, jest pan zdrajcą Europy? No ja bym powiedział, panie Sienkiewicz, ja chętnie zostanę zdrajcą Europy, tej eurokołchozowej, której pan jest europarlamentarzystą.
No ja jestem zawsze...
Dziękuję, ja nie chcę w niej być. Mogę być jej zdrajcą, nie mam z tym problemu. Jeśli ja mam być zdrajcą von der Leyen, pana i wielu innych oskarżanych o korupcję polityków ważnych polityków tego miejsca w Brukseli, w Strasburgu. Proszę bardzo, możecie mnie tak nazywać.
Od początku byłem zdrajcą tego właśnie pomysłu pod tytułem Unia Europejska. Wydawałem książki przeciwko wchodzeniu do Unii Europejskiej. Myśmy w ogóle wtedy zrobili strasznie głupi błąd, dlatego, bo trzeba było po prostu wzywać do bojkotu referendum, a myśmy myśleli, że pójdziemy do referendum i przeciwstawimy się. To był bardzo głupi pomysł, bo trzeba było skorzystać z tego zapisu, że referendum, żeby było ważne, to musi wziąć więcej niż połowa Polaków i to był z naszej strony bardzo duży błąd polityczny i no tutaj było mnóstwo po prawej stronie też takich aktorów, którzy nas zwiedli. No ale nieważne, zawsze byłem zdrajcą tej Unii Europejskiej i uważam do dnia dzisiejszego, że absolutnie powinniśmy z Unii Europejskiej jako z dziadostwa kompletnego i czegoś, co niszczy naszą gospodarkę, kulturę, rodziny, niszczy nasze dzieci, no wszystko, cały jakby europejski dobytek, dziedzictwo europejskie, to wszystko jest właśnie niszczone przez tych komunistów. Ja rozumiem pana Sienkiewicza, że on w tej chwili wzywa do wojenki, potrząsa tam szabelką, prawda, no bo on własny tyłek ratuje, jest przecież absolutnym przestępcą. To, co robił tutaj jako niszczyciel czy tej telewizji, czy w ogóle stacji radiowych, no to są przecież rzeczy absolutnie kryminalne, za które powinien siedzieć w pierdlu, nie mówiąc o zażywaniu przez niego narkotyków i w ogóle bycia człowiekiem uzależnionym, tak? No ale no to co to jest za autorytet? No to jest po prostu jeden z tych ludzi, którzy są żywo zainteresowani tym, żeby to bagno dalej trwało. A to bagno trzeba osuszyć, tak jak to właśnie głosiło jedno z haseł Donalda Trumpa, tak? Tylko, no właśnie, on nie tylko gadał, tylko po prostu to robił. Natomiast no, niestety Polacy uwielbiają gadać i czekać na tak zwany outsourcing, natomiast tutaj żadnego outsourcingu może nie być, ale nawet jeśli będzie, proszę Państwa, dla nas to się bardzo źle skończy, dlatego, bo nikt nie robi takich rzeczy za darmo. Jeśli Trump będzie miał uzdrawiać sytuację w Polsce, to każe sobie za to słono zapłacić, a nas to doprowadzi do odwykania od właśnie zajmowania się sprawami polskimi i bicia się po prostu o polskie sprawy.
No właśnie, bo tak patrzę do lewo, prawo. Kto miałby być takim Trumpem? Kto miał być taką, tak się bić za tą Polskę, o tę Polskę? No, widziałem pana Morawieckiego robiącego sobie selfie <laughs> na tych uroczystościach zaprzysiężenia Donalda Trumpa. Nie wiedziałem, czy się śmiać, czy płakać. Prezydent właśnie zamiast jechać i pokazać, że wspiera Trumpa, to pojechał do Davos.
Nie, to są kastraci.
Czyli mam takie pytanie do pana prezydenta Andrzeja Dudy. To znaczy, nie na sercu panu wolność słowa, wolny rynek, wolność szeroko rozumiana, tylko globaliści panu na sercu, tak? No to jest pokaz, to inaczej. Panie Marcinie, to co, PiS też to globaliści?
No, wygląda oczywiście na to, że jak najbardziej, no jeśli weźmiemy pod uwagę działania rządu właśnie tych ostatnich tam, nie wiem, 6 lat, no, kiedy przejął tym zamachem pałacowym przejął rządy Zjednoczonej Prawicy Morawiecki, to przecież pod dyktando Jarosława Kaczyńskiego ciągle jak najgłębiej wchodził w tyłek globalizmowi, tak? Także jego przytakiwania, przecież to on <clears throat> podpisywał te wszystkie zielone łady i jeszcze je powiększał, że tak powiem, te zobowiązania. Przecież uzależniał także wiele rzeczy od tak zwanej praworządności. No przecież on tak naprawdę doprowadził Polskę do kompletnego jakby obezwładnienia i pozbawienia możliwości jakiegoś ruchu, a nigdy nie skorzystał chociażby z porad Saryusza Wolskiego, który z bardzo dużą precyzją i fachowością mówił, kiedy i w jakiej sytuacji należy skorzystać z prawa weta. Nigdy to prawo weta, te realne prawo weta, a nie to, że on się tam nie zgodził na jakiś suplement do jakiegoś tam dokumentu, zresztą i tak nieistotnego, tylko te realne działania właśnie. On doprowadził do tego, że ta idea Michnika, żeby Polska była zajezdną karczmą Europy, czyli to jest to przedłużenie tej wizji rosyjskiej, moskiewskiej, żeby Polska była na tyle ubezwłasnowolniona i pozbawiona jakby mocy sprawczej, żeby po prostu się poddawała każdemu, który przejeżdża i chce sobie w niej urządzić jakiś wieczór, że tak powiem, jak w karczmie, albo się przespać. Polska nic nie znaczyła. I Morawiecki dokładnie do tego doprowadził. Stąd tak naprawdę jest rozejście się Orbana z Polską, nie ze względu na taką wolę ze strony Węgier, bo one wielokrotnie inwestowały i wielokrotnie liczyły na polski głos, bo za każdym razem się zawodzili na tym. Tylko zresztą Węgry, ale wiele innych państw przecież deklarowało, że poprze Polskę w jakimś tam starciu z Niemcami i nagle okazywało się, że Polska po prostu te małe kraje zdradza i zdradza całe interesy Europy Środkowo-Wschodniej. No więc, ale jeśli ma się do czynienia z agenturą niemiecką, która nigdy nie została po okrągłym stole ani obezwładniona, ani w jakikolwiek sposób rozliczona, a instalowała się poprzez chociażby Stasi, instalowała się w elitach Solidarności, instalowała się w ogóle w Polsce i została później przejęta, mówiąc o samych zasobach BND, bo BND też nie spało, tylko też tę agenturę swoją rozwijało, no to proszę Państwa, jeśli się temu nie przeciwdziała od okrągłego stołu, no to mamy tego takie efekty. Polska po prostu jest sługą każdego, który po prostu tupnie nogą. No a niestety mamy przywódców, którzy kierują się tą filozofią Stanisława Augusta Poniatowskiego, króla zdrajcy, który uważał, że od kolejnej klęski dojdzie wreszcie do jakiegoś zwycięstwa. No tak to nie działa. Działa się właśnie tak, jak to robi Trump, chociażby wiedział, jak bardzo skomplikowana, jak bardzo trudna jest sytuacja gospodarcza, bo bardzo trudna jest sytuacja Stanów Zjednoczonych, ale żeby z tego wyjść, to trzeba natchnąć cały naród do wielkiego zbiorowego wysiłku, tak? Do wielkiej zbiorowej pracy, no i do odzyskania swojego własnego kraju. I to samo możemy zrobić i musimy mieć przywódców, którzy wezwą nas właśnie do walki, a nie do konsumpcji.
Tutaj postawmy kropkę, panie Marcinie, bo jak mam jeszcze kilka pytań, a brakuje czasu, następnym razem na pewno rozwiniemy, to czekamy na kolejne posunięcia, jakby to powiedzieć, Donalda Trumpa, kolejne dekrety, które będą lewaków wprowadzać po prostu w stan naprawdę wysokiej gorączki. Marcin Dybowski, Stowarzyszenie rkw.org był moim gościem.
Kłaniam się serdecznie.
Dziękuję serdecznie za rozmowę, panie Marcinie, dziękuję wam za to, że jesteście. Zachęcam do wsparcia rozwoju kanału. Zachęcam najpierw do subskrypcji, do lajkowania, udostępniania i powielania tego materiału i komentowania przede wszystkim. Pod tym adresem można nas wspierać, rozwój tego kanału. Zachęcam do tego bardzo gorąco. Mam nadzieję, że już niedługo uda nam się zrobić coś więcej niż tylko kanał na YouTubie i że będziemy mogli robić większe rzeczy specjalne, by mówić jak jest. Dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnym programie. Do zobaczenia, do widzenia.